Cześć, z tej strony Kuba, a to jest kolejna informacja, tym razem potwierdzona w stu procentach, związana z grą W W E dwa K szesnaście. Mianowicie na oficjalnym Instagramie W W E dwa K Dev pojawiło się zdjęcie wraz z informacją, że gra W W E dwa K szesnaście będzie zawierała największy roster wszechczasów. Akurat mamy tutaj porównanie sześćdziesiąt siedem gwiazd, mm, czyli ogólnie modeli postaci pojawiło się w grze W W E dwa K piętnaście, a w grze W W E dwa K szesnaście, uwaga, ma się pojawić ponad oryginalnych modeli sto dwadzieścia, co jest naprawdę niesamowitą liczbą. I teraz tak, e, oprócz tego, z tego potwierdzonego źródła jeszcze wynika, że tutaj akurat nie będzie czegoś takiego w tych stu dwudziestu postaciach, jak na przykład to, że John Cena będzie miał pięć modeli lub Mark Henry będzie miał osiem, czyli Hulk Hogan będzie załóżmy jako po prostu Hulk Hogan oraz jako Hollywood Hogan, jednak będzie to osobny strój, nie dwie osobne postacie. Nie będzie już The Rocka Retro, ani zwykłego The Rocka, Undertakera i Undertakera Retro, tylko będzie jedna postać, a po prostu inne modele będą liczone jako stroje. Oprócz tego D L C, nie wiem, czy tutaj wchodzi w te sto dwadzieścia modeli postaci, czy też nie, ale tak jak mówię, to jest w stu procentach potwierdzona informacja i kto wie, już wakacje się zaczęły, więc za niedługo SummerSlam Access i kto wie, może nawet tam, y, jak co roku zresztą, będzie pokazany roster i może nawet cały pokażą, tak jak akurat, ym, za czasów W W E trzynaście, więc naprawdę jest na co czekać. Mam nadzieję, że oprócz gwiazd W W E będą tam gwiazdy W C W, Extreme Championship Wrestling, czyli E C W, no i kto wie, może nawet większy roster, em, gwiazd N X T. W każdym bądź razie nie jest źle, wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrze. Informacja została potwierdzona w stu procentach i przekonamy się tak naprawdę za niedługo, jakie te gwiazdy tak naprawdę znajdą się w tych akurat liczbach, bo naprawdę sto dwadzieścia gwiazd to jest kolosalna liczba. W W E dwa K szesnaście będzie zawierało największy roster ever, a to oznacza, że akurat będzie mniej kawów, a więcej oryginalnych postaci, w tym właśnie jest gwiazd, legend, mm, nie tylko W W E, jednak również mam nadzieję, że W C W i tak dalej, oraz może kto wie, nawet będzie C M Punk, przekonamy się już za niedługo. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych informacjach, za niedługo powinniśmy poznać trailer tej gry. Cześć!